Faryzeusze przystąpili do Jezusa, a chcąc wystawić Go na próbę, pytali Go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę, dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie Jego raz jeszcze pytali Go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie. Chciałbym dzisiaj zatrzymać się razem z wami na jedności małżeńskiej. Natomiast zanim o tym powiem, to żeby nie było takiego dysonansu, że jak mówimy o małżeństwie, to jest zawsze źle, a jak mówimy o kapłaństwie, czy z reguły nie do końca dobrze, a jak mówimy o kapłaństwie, to żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało, och i ach, wszystko wspaniale. Warto mieć taką świadomość, że statystyki są identyczne dla małżeństw i dla kapłanów. Także jeżeli chodzi o zadowolonych z kapłaństwa i z małżeństwa, to są takie same procenty. Jeżeli chodzi o zdrady małżeńskie, zdrady kapłańskie, jest tak samo. Jeżeli chodzi o procenty i odejścia z małżeństw i z kapłaństwa, to jest to samo. I płaczu, i cierpień, i to jest to samo. To jest powołanie, które realizujemy my, ludzie. I jedno i drugie jest piękne i święte i ma być jednością, ale w praktyce, no właśnie, i teraz w praktyce jak to wychodzi. Żeby powiedzieć o jedności małżeńskiej, to myślę, że wielu z nas od razu by zaczęło troszeczkę płakać. Bo albo wdowa, wdowiec, albo były myśli o jedności, ale wyszło jak wyszło. A bardzo często jest tak, że były ideały i właściwie takie rozmowy to mam co tydzień z kimś, bo ktoś o coś prosi. Były ideały, ale już po paru latach widać, że z tych ideałów jedności i czegokolwiek zostało to, że trzeba sobie jakoś poradzić. Mówimy i dotyczy to wszystkich powołań jeszcze raz, chociaż mówię o małżeństwie dzisiaj, to żeby nie robić ci lepsi, ci gorszy. W kapłaństwie jest to samo.
Z ideałów zostaje, z jedności małżeńskiej. On nie chce więcej dzieci, ona nie chce tego, on tak nie, a tutaj nie. I trzeba po prostu jakoś być. Miało być, że jesteśmy na wzór Chrystusa jednością, a tu się okazuje, że to jest takie trudne. Czy my to możemy jakoś zmienić? Możemy to zmieniać. Możemy w pragnieniach i w dążeniu możemy to nieustannie przekraczać. I myślę, że to jest naszą drogą, bo nie osiągamy ideału. Może niektórzy, ale nawet ci, którym to się udaje wyjątkom, bo znam też i takie małżeństwa, które już długo są ze sobą od początku w modlitwie i dzielą się słowem. Codziennie nie mają czasu, ale jest na to czas, na wspólną modlitwę, które siadają do stołu w modlitwie i rozmawiają i wyjaśniają sprawy. Znam takie małżeństwa. Znam też takie, które w modlitwie rozpoczynały, ale później życie codzienne sprawia, że jest szaro. Chociaż mają wszystkie narzędzia. Potrafią się modlić, uwielbiać Boga, mówić różaniec, modlą się z dziećmi, ale między sobą jest bardzo trudno, bo się okazuje, że jakoś się tak dobrali, albo nie dobrali, albo dobrali, ale myśleli, że będzie inaczej. Albo wychodzą kryzysy wieku średniego, że ja chcę, żeby było po mojemu, a ja po mojemu. I że nie do końca chcę tracić życie, chociaż pomimo różnych tego, że jestem obowiązkowy. Ale to zmaganie z jednością to jest też zmaganie, i to jest dla mnie bardzo częsty obraz, który daję jako porównanie, to jest też zmaganie z Bogiem. Bo w wierze naszej ci, którzy wchodzą w świadomą wiarę, ale właściwie nawet dla każdego, tak jak mamy te zmagania małżeńskie w jedności małżeńskiej, tak się zmagamy z Bogiem. Zmagamy się przez upadki, przez niezrozumienie, przez sytuacje, które nas zaskakują. Czasami walczymy, kłócimy się z Bogiem, tak jak w małżeństwie, w tej jedności, gdzie jest ślubowana miłość, gdzie jest obiecane, że będziemy się kochać, że będziemy sobie wierni i będziemy dla siebie cali. To się okazuje, że z tą całością to jest ciężko, to w pewnych momentach mogę, a czasem nie mogę, mi się nie chce, albo znacie to bardzo dobrze z życia, że To dogadywanie się jest wielkim zmaganiem i jak patrzymy na naszą wiarę, to też nasze dogadywanie się z Bogiem wielokrotnie jest zmaganiem, chyba że wejdziemy w powierzchowną wiarę, że się odmawiam modlitwy, ale się o nic nie pytam. Nie wchodzę, nie łączę tego z życiem, tylko niech będzie na odmawianiu. To wtedy na takim poziomie to może się jakoś układa, ale podobnie można i w małżeństwie wejść w taki poziom, że nie rozmawiamy, nie kłócimy się, tylko tak zewnętrznie, co trzeba ustalamy i będzie dobrze. I zewnętrznie może na dłuższą metę tak można funkcjonować. Ale czy to jest jedność? Czy to jest to, czego w głębi serca pragniemy? A kiedy pragniemy czegoś więcej, czyli że będziemy wypełnieni, że to, co myślę, że będę się mógł tym podzielić, że to, co odczuwam, że o lękach będę mógł powiedzieć, o moich słabościach. To już są bardzo zaawansowane małżeństwa, nie? Że można świadomie, bez lęku powiedzieć o słabości, że można powiedzieć o tym, co leży na sercu, bez obawy, że to będzie zaraz wykorzystane przeciwko. I jeżeli tak się możemy podzielić, to, a z Bogiem tak możemy, to w tę jedność za chwilę przyjdzie, że ta druga osoba też jest słaba i w jakiś sposób uderza, czy nie jest w stanie tego unieść w danym momencie, bo inne ciężary przychodzą i odburknie albo będzie trudna. I to jest droga budowania jedności. To jest droga, w której zgadzamy się na taką, że ta miłość będzie podlegała codziennemu, nieustannemu rozwojowi. Jedność, gdy mówimy o jedności, to ona podlega rozwojowi. To, że ślubuję jedność, tak jak jestem jedno z Bogiem, to podlega rozwojowi. I w tym rozwoju są grzechy. Oby ich było jak najmniej. Ale w tym rozwoju jest czas na miłosierdzie. W tym rozwoju jest czas na to, że wyparłem się Boga i uciekłem spod krzyża, żeby zaraz wrócić i żeby Bóg mnie odnalazł i żeby pozwolić się odnaleźć. To jest droga jedności. I tak jak z Bogiem, tak też i w małżeństwie. A zatem w tym czasami i płaczu, dlaczego to nie wychodzi, dlaczego nie jest tak, jak zamierzyłem, jak zaplanowałem, jak marzyłem kiedyś, tylko trzeba Tylko zewnętrznie, albo próbować coś i znowu się zmagać. Małżeństwo czy jedność małżeństwa nie jest leżeniem na laurach i wszystko jest pięknie. Tylko jest codziennym zmaganiem miłości. Codziennym zmaganiem miłości. I w tym się wyraża jedno, w tym, że mamy siłę się jeszcze zmagać, że jesteśmy w tej drodze zrozumienia i niezrozumienia, szukania siebie nawzajem. Jedność wiary, podobnie. Wielu z nas może powiedzieć, że w wierze ma zawieruchy, perturbacje. To nie chodzi o to, że ja wierzę czy nie wierzę, tylko w tej bliskości z Bogiem, że raz jestem na adoracji, jesteśmy razem, a innym razem jestem na adoracji, a myślami wszędzie, tylko nie przy Panu. Wszędzie one rozbiegane, to tak jakbyś podczas kolacji małżeńskiej cały czas w komórce. Nie lubimy tego i to widać, ale na adoracji tak bywa, że jesteśmy na adoracji, a moja głowa jest cały czas w różnych miejscach. Jak nawet na chwilę wrócę, podniosę oczy, to potem znowu gdzieś myśli uciekają, bo jestem tym tak pochłonięty, bo jest to dla mnie tak zajmujące. I wiemy, że to jest burzenie jedności, ale nie możemy nic zrobić. Potrzebujemy gdzieś przez to przejść, prosić bardziej o ducha. Tak samo w małżeństwie, w tej jedności małżeńskiej, prosić gdzieś o Boga, o tę łaskę, a jednocześnie czekać, odkładając komórkę, odkładając sprawy, po to, żeby posłuchać drugiego, próbować zrozumieć. Chociaż momentami to może wydawać się niemożliwe, żeby to zrozumieć, że ta osoba jest tak inna, że po 20-30 latach małżeństwa niektórzy się pytają, jak to jest możliwe, że ja ją wybrałem, że to przecież to się teoretycznie nie mogło udać, a jednak ten czas jesteśmy razem. A może już nie. To taka refleksja małżeńska, czy powołaniowa bardziej, ale ta jedność, do której dążymy i której bardzo pragniemy. A jednocześnie widzimy dzisiaj, że kryzys małżeński, to już nie chodzi o kryzys w małżeństwie, tylko w ogóle sensowności małżeństwa jest potężny, bo nie ma woli, żeby brać ślub. Nie ma woli. I to już nieważne, czy kościelny, czy cywilny, po prostu nie ma woli na to, bo co chwilę jak słyszę, że jedynym sposobem, żeby się nie rozwieść, jest nie brać ślubu.
Teoretycznie prawdziwy argument. A jednocześnie to przecież nie o to chodzi, żeby żyć bez zobowiązań, tylko żeby żyć w zobowiązaniach i w tym się realizować. Ale to jest jakaś filozofia życia też, która zaczyna dominować i nie wiem, czy my nadążamy za tym. Nie chodzi o to, żeby nadążać no w taki sposób, że się do tego, że o tym nadążamy, że nasza propozycja czy nasza odpowiedź gdzieś też w Kościele jest na to, o co ludzie się dzisiaj pytają w kontekście małżeństwa. Myślę, że jesteśmy nie jeden krok do tyłu, ale kilka kroków do tyłu. Czyli zatrzymujemy się na jakichś rzeczach, które były cały czas, a dzisiaj już jest ten moment właśnie, że ja nie chcę małżeństwa. I tak będzie lepiej, tak będzie, czyli tak się wydaje, że będzie lepsze. Potrzebujemy dużej modlitwy i o tym dobrze wiemy, o tę jedność, o to, żeby przekraczać siebie i w każdym powołaniu i jednocześnie weryfikować to, ile mogę, albo gdzie jest moje szczęście, żebyśmy nie trwali w byciu nieszczęśliwymi, bo tego Pan Jezus na pewno nie chce. On chce, żebyśmy byli szczęśliwi w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy. Tego chce Jezus, żebym mógł doświadczać, że On jest ze mną, tak jak dzisiaj jest. To, co dzisiaj się zgotowało w moim życiu. I tak jak dzisiaj to wygląda, żebym był szczęśliwy. I do tego nas uzdalnia, że przekracza granice niemożliwości, żeby w naszym sercu rozlać swoją obecność, swoją jedność. I do takiego szukania i znajdowania Boga bardzo zachęcam, bo On jest obok, jest w nas. Amen.